Piękna pogoda. Otworzyłam sobie tutaj okno i jestem ciekawa, czy słychać te ptaki za oknem. Ale ćwierkają nieźle. Widać, że maj się zbliża. Ja na majówkę wyjeżdżam do domu, niedługo po mnie przyjadą rodzice, bo chcą jechać sobie do Action, a nigdzie w pobliżu bliżej nie ma. A jest 500 metrów od mojego domu, więc stwierdziliśmy, że wspólnie się tam wybierzemy, bo chcę kupić kilka dodatków jeszcze na balkon. Pokażę Wam zaraz, co już mi się udało kupić i dzisiaj będzie film z organizacji mojego balkonu. Będzie to film kilkudniowy, ponieważ ja teraz wyjeżdżam, pokażę Wam, co kupiłam do tej pory. Przyszły już moje krzesła i stół, bo zamówiłam na OLX-ie i trafiłam na tak przemiłego pana, który nie dość, że mi przywiózł za darmo te meble, to jeszcze dał mi olej, żebym mogła sobie olejować raz w roku te drewno, czy coś w tym stylu. Nie wiem do końca, będę musiała poczytać. I taka pogoda mnie tak dobrze nastraja, właśnie nawet posprzątałam już, słuchajcie, całe mieszkanie, podłogi pomyłam, żeby jak wrócę do mieszkania było tak świeżo, czysto, bo wtedy od razu się lepiej czuję, niż jakbym miała tutaj zostawić bałagan i potem wrócić i to wszystko jeszcze ogarniać. Ale ładne słoneczko wychodzi. Pokażę Wam, co kupiłam ostatnio w Mrówce, bo byłam z moją mamą odwiedzić moją babcię i ona mieszka właśnie koło Mrówki. I wybrałyśmy się z moją mamą, mówiłyśmy babci, no na chwilę idziemy, zaraz wrócimy. Oczywiście chyba nas 2 godziny nie było. Ja już w ogóle z myślą o tym moim balkonie kupiłam sporo rzeczy, więc tak. Pierwsza rzecz. Jest taki piękny ptaszek. Zobaczcie. Czy on nie jest uroczy? No on jest idealny na balkon, przepiękny, ma takie słodkie nóżki. I on kosztował około 15 zł, ale jest tak uroczy, że musiałam go wziąć. I postawię sobie go gdzieś. Planuję sobie zrobić balkon jak z Pinteresta, po prostu naoglądałam się tyle rzeczy. U mnie nie będzie to łatwe, bo ja mam po pierwsze mały balkon, po drugie cały odsłonięty. A ja bym chciała właśnie dodać nawet sztuczne takie roślinki w koło tej ramy. Pozawieszać sobie lampki, które też kupiłam i tak się cieszę z tych lampek. Po prostu zakup życia, słuchajcie. Lampy, które nagrzewają się w dzień i one potem sobie świecą w nocy. Kupiłam takie roślinki. One, no to są sztuczne, bo kupiłam je właśnie z myślą o łazience, bo wiedziałam, że tam bardziej się nadadzą sztuczne. Trochę zmienia mi się światło przez to, że to słońce zachodzi i wschodzi z powrotem, ale już nic na to nie poradzę. I tak, wzięłam ogólnie po dwa i nawet właśnie myślałam, żeby może na balkon, ale jeszcze nie wiem dokładnie w sumie, gdzie bym je chciała. Jedno właśnie kupiłam z myślą o łazience. Dzisiaj mam nadzieję, że w Action uda mi się dokupić jakieś takie Wazony, chciałabym, żeby one były takie jak butelka, zielone na przykład i tak sobie właśnie wsadzić. Kupiłam sobie jeszcze podstawki do moich doniczek, właściwie tych doniczek, tak, bo to nie są osłonki, tylko doniczki. Bo słuchajcie, jak podlewałam kwiaty, a przyniosłam je na jakiś czas do domu, ten mój stojak drewniany, to zapomniałam, że właśnie one nie mają tych podstawek i nalałam do nich wody i całe mi się przelały, że całą podłogę miałam mokrą i musiałam wycierać, więc masakra. I kupiłam sobie takie lampki. One kosztowały 70 albo 80 zł. 70 wydaje mi się, ale nie jestem pewna na 100%. I właśnie bardzo spodobało mi się to, że one wyglądają jak takie żarówki. I tutaj dużo osób ma takie na balkonie i ja bym chciała sobie zrobić taki oświetlony balkon, że wiecie, wieczorem posiedzieć sobie latem na przykład, zjeść sobie kolację i zrobić taki fajny klimat. Nawet nie przeszkadza mi tu, że tu jest milion balkonów i ktoś by mógł nas oglądać. Ja się cieszę chwilą i wiem, że to by było naprawdę super. Do tego bym chciała jakieś masę kwiatów najlepiej, zrobić taki, wiecie, przytulny klimacik. Zaraz Wam w ogóle pokażę te krzesła. I mam nadzieję, że spodoba Wam się taki film ogólnie z organizacji mojego balkonu, bo robię go od totalnego zera do takiego przytulnego, pięknego balkoniku. I to, co jeszcze sobie kupiłam, to jest koperek. <laughs> Takie zwykłe nasionka do zasadzenia. I to, słuchajcie, chyba tyle. Co mi się w nich najbardziej spodobało, to to, że one właśnie miały takie surowe drewno. Ja nie chciałam takich jakichś plastikowych, tylko chciałam właśnie zrobić taki trochę swojski klimat na tym balkonie. Mimo że on jest bardziej nowoczesny, to chciałam właśnie jakoś fajnie to przełamać i dałam za ten stół z krzesłami 310 zł. Nawet nie płaciłam za przesyłkę, więc wydaje mi się, że naprawdę spoko cena. Dodatkowo ja nie mierzyłam w ogóle tego balkonu i okazało się, że idealnej wielkości są te krzesła i stół. Są dość małe i jeszcze sporo rzeczy mi tutaj wejdzie, więc bardzo mnie to cieszy. Patrzyłam nawet w tej mrówce, mimo że tam jest dosyć tanio, no to trzeba liczyć tak z 600 zł za taki stół z krzesłami. A ja mam tutaj dwa krzesełka, stolik i dla nas dwóch idealnie. Nawet jak ja jestem w większości sama i ktoś przyjdzie, to można sobie posiedzieć na tym balkonie. No i tak to wygląda. Tutaj ten stół jest taki trochę ciemniejszy na aparacie, nie wiem dlaczego. Te krzesła są takie fajne, proste, dosyć małe, więc naprawdę spoko to wygląda. I ogólnie mama mi tutaj da jakąś serwetkę, uszyje mi poduszki, także na tym także zaoszczędzę. Chcę zrobić też niskobudżetowo ten balkon, mimo że będzie naprawdę ładnie i przytulnie, to nie chcę wydawać na to kupę siana, a chcę tutaj stworzyć prawdziwy raj. No i pokażę Wam jeszcze tylko, jakie sobie kupiłam kwiatki. Kwiaty kupiłam z polecenia mojej mamy, bo ona się na tym zna. Ja chciałam, żeby mi po prostu przetrwały, bo ja nie mam ręki do kwiatów. A chciałabym mieć po prostu bardzo roślinny ten mój balkonik. Także wzięłam sobie takie kwiatuszki i wzięłam sobie Dwie doniczki takich kwiatków. Nie mam za bardzo na razie ich gdzie postawić, ale myślę, że już na balkon sobie je wyciągnę na razie. Potem wszystko i tak będę jeszcze brała do domu z powrotem i na nowo wszystko <laughs> ustawiała. I ja wracam do Poznania, myślę, że tak drugiego, bo ja czwartego idę do pracy, a chciałabym sobie jeszcze na spokojnie ten balkon ogarnąć. Ja wiem, że ma być ładna pogoda i chcę z tego skorzystać. I wtedy Wam wszystko tak naprawdę pokażę po kolei, jaką będę miała metamorfozę mojego balkonu. Mam nadzieję, że dzisiaj mi się uda jeszcze kupić jakieś fajne rzeczy i pewnie już po powrocie Wam wszystko pokażę. Pokażę Wam teraz, co jeszcze kupiłam, a czego nie pokazywałam wcześniej. Prócz tych rzeczy w tym filmie pokazywałam Wam także w poprzednim vlogu rzeczy, które udało mi się dorwać na targu staroci, więc możecie sobie zajrzeć, bo są tam prawdziwe perełki za grosze. A teraz Wam pokażę, co jeszcze udało mi się tutaj dorwać i biorę się w końcu za organizację mojego balkonu, bo nie mogę się doczekać naprawdę. To sobie przywiozłam z domu. Jest to taki zwykły lampion, który jak oglądałam w różnych sklepach, to kosztowały naprawdę sporo, a ja zrobiłam sobie balkon niskobudżetowy. Za te wszystkie rzeczy nie zapłaciłam dużo, a myślę, że zrobią naprawdę spoko klimat. I to jest pierwsza rzecz, czyli taki zwykły lampion, który przywiozłam sobie z domu. Kiedyś mi go tata przywiózł z Holandii i tak sobie stał u mnie w pokoju, a teraz będzie stał na balkonie. Potem tak, wzięłam sobie takie dwa koszyczki i to są już rzeczy z Action. Bo byłam ostatnio jeszcze z moimi rodzicami, gdy przyjechali po mnie. Także wzięłam sobie takie dwa koszyczki. Jeden kosztował około 8 zł. Wzięłam jeszcze sobie taką tackę, która myślę, że fajnie będzie wyglądała na stoliku, który Wam już pokazywałam wcześniej. Zamierzam sobie wszystkie rzeczy stamtąd powyciągać, zrobić takie zdjęcie przed i potem po i na nowo wszystko po prostu poukładać, bo tam na razie, wiecie, mam praktycznie tylko stolik, jakieś te doniczki, a chcę, żeby to wszystko fajnie się ze sobą komponowało. Tutaj mam od razu cenę, 140 zł zapłaciłam za to wszystko. Przy okazji zobaczę, czy wszystko Wam tutaj pokażę. Tak, myślę, że tak. Poza tym wzięłam sobie jeszcze dwie tabliczki na podpisywanie roślin, bo nie wszystkie mam podpisane. Akurat wydaje mi się, że dwie mi brakowały, więc będę dopisywać. Wzięłam sobie też trzy takie wiszące doniczki, żeby sobie powiesić je na balkon i tutaj powkładam sobie kwiatki, które kupiłam sobie na rynku. W ostatnim filmie właśnie też mogliście to zobaczyć. Oprócz tego dokupiłam jeszcze jedne lampki w Action i to znaczy tym razem w Action, bo poprzednie kupowałam w Mrówce i były znacznie tańsze niż w Mrówce. Co prawda są całkiem inne, ale widziałam bardzo podobne do tych takich żarówek, które kupiłam właśnie w Mrówce za połowę ceny w Action. Także mam nadzieję, że zrozumieliście to, co powiedziałam. I wzięłam sobie jeszcze takie mniejsze do powieszenia. One też są na solar, więc Mam nadzieję, że się sprawdzą. Wzięłam sobie jeszcze taką karawkę, ale z myślą o tym, żeby był to wazon. Nawet moja mama mówiła, że bardziej to przypomina wazon niż karawkę, więc wzięłam w takim ładnym zielonym odcieniu i będę sobie w tym trzymała jakieś fajne kwiatki. Może te właśnie, co kupiłam w mrówce, bo tak sobie pomyślałam. Zobaczymy, jak to potem będzie wyglądało. I ostatnia rzecz, którą kupiłam, to kolejny dywan. I myślę, że ten naprawdę fajnie się sprawdzi na balkon, bo on nawet jak będzie padało, to myślę, że nie będzie w jakimś krytycznym stanie, a tamtego drugiego jednak trochę jest mi szkoda, bo jest naprawdę bardzo fajnie wykonany i stwierdziłam, że może sobie go położę jako koc na krzesło albo coś w tym stylu. Tutaj na zdjęciu macie dokładnie pokazane, jak to mniej więcej wygląda, tylko że tu jest trochę prześwietlone. Zresztą zobaczycie zaraz, jak będę dekorować sobie. 60 na 120 jest ten dywanik. I tyle z moich zakupów. Przechodzimy do organizacji balkonu. Te lampki mi się tak okropnie całe pozawijały, więc po prostu już tyle mi czasu to zajęło, że postanowiłam to po prostu tak przyczepić. I tutaj też poplątane, ale stwierdziłam, że jak będzie ciemno, to będą ładnie wyglądały. I tak sobie je tutaj całe zrobiłam.
Jestem bardzo ciekawa, co sądzicie o moim nowym balkonie. Dajcie mi koniecznie znać. Zrobiłam najładniej, jak mogłam. Zrobiłam tak, jak mi się podobało. I właśnie się przebrałam, lecę na zakupy, a Wam życzę miłego dnia.